Hej, witam Was w kolejnym odcinku z mojej serii Akwarium z Wiktorem. Dziś będę opowiadał o sampie. Jak widzicie, mam mały sump. Ten sump służy do tego, żeby sprzęt nie był w akwarium. A więc tak, może przejdziemy do rzeczy. W tym sampie jest komora
Odpieniacz.
odpieniacza, w której jest odpieniacz, który służy do tego, żeby wszystkie zanieczyszczenia wędrowały do niego z akwarium, a nie zostawały w akwarium. Jak on działa? Wszystkie zanieczyszczenia <clears throat> idą, jak widzicie, tu są takie bąbelki, tata poświeć. Tu są takie bąbelki, lecą do góry i tymi bąbelkami wszystkie zanieczyszczenia lecą do...
Kubka odpieniacza.
Co?
Kubek odpieniacza.
Do kubka <laughs> odpieniacza. O nie. Z komory odpieniacza woda się przelewa, czysta woda się przelewa do komory pompy, gdzie jest długa
Grzałka.
grzałka. Daj być cicho. W niej też jest pompa, nowa pompa jebao. Też w sampie, <laughs> też w sampie są trzy rury. Jedna to jest, mam na końcu języka, zrzut. To jest zrzut. Druga to jest rewizja, a trzecia to jest powrót. Tu tata coś ma, tu jest
Trójnik i
trójnik i z niego leci,
może lecieć woda w bok.
no właśnie,
Na przykład do czego?
na przykład do reaktora, ale niestety nie jądrowego.
Są tu też, jak widzicie,
Trzy baniaczki.
trzy bojlery. Bojlery, które się nazywają tak: wodorowęglan sodu, sól bez soli, dziwna nazwa, chlorek wapnia i chlorek magnezu. Wszystkie te mają czas wlewania ich do akwarium. Wodorowęglan sodu się wlewa w wieczór. Sól bez soli też w wieczór, a chlorek wapnia i chlorek magnezu, które są połączone w jednym baniaczku, rano się je wlewa. Niestety mój tata używa strzykawki, żeby je przelewać, bo nie ma jakichś, pomp dozujących.
Pomp dozujących. To jest metoda Ballinga.
To jest metoda Ballinga. Jak widzicie, ta strzykawka jest bardzo ogromna. Duża jak na strzykawkę. Tutaj jest komora automatycznej podmiany. Co?
Dolewki.
Dolewki, sorry. Sorry, dolewki, pomyliłem się. W niej jest pompa, która jest sterowana przez to urządzenie. Tam jest zapalona niebieska dioda.
Zielona.
Zielona, <laughs> sorry, zielona. Pomyliłem się, bo trudno rozróżniam kolory, jak widać. A zielona jest dlatego, bo tu tata spróbuję pokazać. Tu są dwa czujniki, <clears throat> które są...
No jeden jest zanurzony.
Jeden jest zanurzony dlatego, bo to oznacza, że jest dobry poziom wody.
No.
Drugi jest zapasowy, jakby się pierwszy zepsuł.
No, drugi jest zapasowy, jakby się pierwszy zepsuł. Jest w komorze pompy, to są te dwa czujniki.
Mhm. Jak woda wyparuje.
Cicho być. Jak woda wyparuje z komory pompy, to wtedy czujniki to będą, powiem na to czuły, bo czujniki czują.
No.
Będą to czuły i wtedy tu się zapali pomarańczowa dioda zamiast zielonej.
Mhm.
I ta pompa zacznie pracować i zacznie stąd dolewać wodę tu. Z tej wody będzie dolewana tu i będzie dobrze. A to wszystko, żeby było dobre zasolenie wody. Bo jak wiecie, to tylko słodka woda paruje, a sól zostaje. Tam jest... Aha, taka ciekawostka. Teraz nie pokazuj mi. Jak widzicie, mam takie urządzenie do mierzenia
TDS.
TDS. To jest klapka.
Total Dissolved Solids. Czyli do mierzenia ilości rozpuszczonych związków w wodzie.
Teraz wam pokażę, jak się tego używa. Patrzcie. Tutaj nic nie ma. Jak klikniemy o tu, to się pojawiają zera.
Tak.
I wtedy do tej komory, którą właśnie teraz wam pokazywałem, wkładamy to i się pokazuje.
Dramatyczna liczba 25.
No właśnie.
To oznacza, że ta woda się kompletnie nie nadaje, trzeba ją będzie wylać.
<laughs>
Bo TDS powinien wskazywać 0.
Włącza się tym guzikiem, który się włącza. Zamyka się klapkę. I to koniec. Teraz się już z wami żegnam. Subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Cheese! I.